Siema widzowie, dzisiaj zrobimy sobie pesto, ale nie pesto dla byle P-wordzik, tylko pesto z moździerza. Trzeba uważać, bo lubi strzelać. Jak powiedziałem, lubi strzelać. Uczę się powoli różnych efektów w DaVinci, więc pewnie zobaczycie, jak tutaj coś wrzuciłem śmiesznego. Yo. Potrzebujemy długo dojrzewającego sera, orzeszki, czosnek, pomidory suszone. Otwórzmy sobie pomidory. Kurwa, przydałby się tu jakiś silny chłopak. A my tu jakiegoś silnego chłopaka. Dobra, to masz. O kurwa. Udało się. Czosnek. Wracaj tu, dziwko mała. Ładujemy. A, gorące kurwa. Orzechy dajemy. Miażdżymy. No i trzeba kurwa trochę siły do tego wszystkiego. Ale widzowie, powiem wam, zacząłem sobie robić. Zacząłem. Z, nie wiem, z, zacząłem. Zacząłem kurwa robić sobie TikToka. Nawet fajne wyświetlenia tam mam. Już jedna osoba mnie nazwała, że o, się w mister Krychę bawi. Gówno kurwa, nie jakiegoś mister Krychę dla dzieci. Gdybym się bawił w content family friendly, to może wtedy, ale no, jak sami widzicie, tutaj nic nie jest family friendly. Jest to, kurwa, swoja stara friendly. No naprawdę, trzeba tyle siły w to włożyć tutaj. Wracaj, orzeszku. To na taką, wiecie, na małe kawałeczki to trzeba rozdrobnić. No chyba z kadrem uciekłem wam przedtem, sorry. Kurwy, nie uciekajcie.
Co się dzieje, kurwa, pomocy?
Bo już mnie ręka boli. Chwila przerwy. Nie wiem, co następne powinienem dać. Pomidory czy pecorino. Suszone pomidory. Oliwa z pomidorów. Masakrujemy dalej. Wygląda trochę to jak sraka, nie powiem. Ale ma smakować dobrze ponoć. Pecorino romano. Pyk. Cayenne. Jeśli macie za mało gęste te, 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 te srakę, to dodajcie trochę sobie sera. Wam zgęstniało ładnie. Dodam sobie trochę soli. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dodam też sobie trochę bazylii. Można kombinować, robić co się chce. No i mamy tutaj nasze pyszne domowe pesto. Wygląda jak sraka. Zobaczymy, jak będzie smakowało za chwilę. Mm. Witam was, widzowie, już w części jedzeniowej. Spróbujemy sobie to, co stworzyłem. Pachnie? Pachnie nie tak źle. Obawiam się tylko, że tekstura może być taka sobie. Ale już mi się nie chciało naprawdę tego tłuc tyle. Mm, nałóżmy sobie na chlebek. Powinno mieć bardziej konsystencję pasty. Ale no... Nie chciało mi się pasty z tego robić. Pastę mógłbym w blenderze zrobić. Więc spróbujmy sobie naszą kanapeczkę z domowym pesto.
O dziwo, nie wyszło jakoś tak bardzo, bardzo smacznie, ale wyszło smacznie. E, największy minus, za dużo czosnku dałem. Czosnek strasznie mocno się przebija, nie czuć prawie pomidora. Następnym razem po prostu dać z jeden, półtora ząbku czosnku. Mhm. No czosnek za bardzo czuć. W internecie nic się nie działo ciekawego, powiem wam. A przynajmniej nic, co by mnie interesowało jakoś. Mm. Zróbmy może na początku kącik pogodowy. Pogoda w następnym tygodniu będzie przejebana. Będą straszne upały. I nie wiem, jak ja to przeżyję. No będzie strasznie. Ciężko będzie się też nagrywało pewnie. Więc wybaczcie, jeśli okaże się leniem i nic wam nie wrzucę. Ale postaram się wrzucić. O! Chciałem pozdrowić jedną osobę przy okazji. Nie pamiętam twojego niku. Mógłbym teraz wstać, sprawdzić, ale nie chce mi się. Pewnie będziesz wiedział. Yy, pozdrawiam cię osobą, która mówiła, że kanał ma potencjał, że coś tam fajnie się ogląda, bla bla, że jestem super duper. Coś tam. Myślę, co ja wam mogę dzisiaj opowiedzieć. Yy, może co tam u mnie znowu. Robota fakturzysty mi już kurwa zaczyna się nudzić. Powoli zaczynam szukać sobie jakiejś innej roboty. Zobaczymy, co to będzie. No, strasznie kurwa czosnkowe to jest. Aż mnie trochę irytuje ten czosnek, wiecie? Jeśli miałbym ocenić te pesto, dałbym mu z taką siódemkę. Kurde, myślałem, że zjem dwie takie kanapki, ale ja to jedno już się najadłem. Przedtem w robocie jeszcze jadłem sobie batonika proteinowego. O, najlepsze batony to są te orzechowe. Mam swojego ulubionego batonika. E, jeśli go znajdę i w internecie, to tutaj gdzieś wam się wyświetli, jak wygląda. Z firmy Dare, Darek. Mega dobre są te batony i tanie. Nie kosztują dużo, gdzieś chyba z trzy złote wychodzi za batona. A są fajnie orzechowe, z karmelem i czekoladą. Nic tylko jeść. Batony ogólnie proteinowe niektóre mają jakby taką sobie w środku masę, no nie? I one są, one są mega chujnią, niesmaczne w większości. Yy, najlepsze są te orzechowe. Boże, jak ja kocham orzechy. Nie no, nie chce mi się więcej tego jeść. Widzowie, zjadłbym to. Dalej bym sobie zjadł, no nie, ale... Ale nie chce mi się. A tutaj nic na siłę nie robimy. O, jeszcze wiem, co wam powiem. Przepraszam widzowie, że was tyle razy już okłamałem co do filmików i tak dalej, co na nich będzie. Miały być filmiki w czwartek i sobotę, potem miało być jakieś tutaj coś, jakieś komentary, tu coś. I gówno wyszło. Powiem widzowie tak, jeśli w czwartek albo sobotę ukazuje się odcinek, to jest cud i bardzo dobrze mi idzie. Nie mam ochoty na siłę nagrywać tych filmików, żeby po prostu wrzucić, a chcę czerpać jakąś nawet minimalną przyjemność z tego. No chociaż, no chociaż mam jakąś przyjemność z tego, jak sobie nagrywam, co nie?
Bo bawię się w ten montaż. Yy, za, za dużo razy. Yy, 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 yy. Powoli bawię się właśnie tym montażem, odkrywam sobie efekty. Zacząłem oglądać gościa, który się nazywa Lazy Artist. On w minutowym, dwuminutowym filmiku pokazuje ci, jak wrzucić dany efekt do filmiku w DaVinci. I robi to spoko. W tym odcinku może się pobawię. Nagrałem parę scen, gdzie będę chciał potestować efekty jakieś. Zobaczymy. Ale co ja jeszcze będę do was gadał, widzowie? Muszę sobie pograć na kompie. Znaczy muszę. No mam ochotę. Więc pożegnajmy się, nie przedłużajmy. Dzisiaj odcinek taki mniej treściwy, ale jest. Nara, siema, elo, yo, peace, yo, eldo, kurwa, eldo, meldo, heldo, yo.